Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi, a kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie, a kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim, potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Proszę, usiądźmy. Dzisiaj w tym fragmencie Ewangelii świętego Mateusza słyszymy wezwanie Jezusa, przypomnienie Jezusa o potrzebie miłości bliźniego, że samo zachowywanie prawa, zachowywanie przykazań, tak jak to robili faryzeusze, nie wystarczy w naszym życiu. Że Panu Bogu nie chodzi tylko o to, nie chodzi tylko o literę. Panu Bogu chodzi także o nasze serce, o moje serce i Twoje serce. I dzisiaj nam przypomina w tym Ewangelii, w tym fragmencie Ewangelii o potrzebie miłości i przebaczenia. Przebaczenia. A sami wiemy, jak trudno jest kochać drugiego człowieka, a jeszcze trudniej <laughs> jest mu przebaczyć. I nie 7 razy, ale 77 razy. Bez Boga nie jesteśmy tego w stanie zrobić. Bez Boga nie jesteśmy w stanie przebaczyć 77 razy. Dlatego przychodzimy do Chrystusa. Dlatego na Nim chcemy budować swoim życie. Dlatego Jego chcemy prosić o ten dar miłości, takiej miłości bliźniego, jaką On chce, żebyśmy kochali drugiego człowieka. Dlatego Jego chcemy prosić o ten dar przebaczenia.
Żeby się nie gniewać nawet na swego brata, bo kto się gniewa, podlega sądowi. Znaczy, żeby nie było gniewu w naszym sercu. Żeby tam był Bóg i Jego miłość. O dar nawrócenia. Dlatego wszyscy potrzebujemy nawracania się. Jak się ludzie pytają, a to ksiądz się też musi nawracać? Oczywiście, ksiądz też się musi nawracać. Ja się muszę nawracać i ty masz się nawracać. I dzisiaj Kościół nadaje przykład świętego, żebyśmy brali z niego przykład. Słyszeliśmy o świętym Barnabie. Jeden z uczniów, był jednym z uczniów Jezusa Chrystusa, towarzyszył mu. On był Żydem, Lewitą z pokolenia Lewiego. I tak jak to wiemy z dziejów apostolskich, on miał swój majątek, który Lewici nie powinni mieć, bo Lewici, pokolenie Lewiego miało się tylko jako jeden z 12, pokolenie kapłańskie przyjmowało tylko to, co inni Żydzi im ofiarowali i z tego mieli żyć, nie mieli mieć swojego majątku. I on nie zachowywał tego prawa, miał swój majątek, ale się nawrócił. On też się nawrócił. Przyniósł, jak to wiemy z dziejów apostolskich, wszystko, co miał, sprzedał wszystko, co miał i przyjął, przyniósł, położył u stóp apostołów. Tak kochał Chrystusa. I potem głosił Ewangelię na cały świat. Najpierw do Żydów, potem do pogan. Towarzyszył świętemu Pawłowi, jak to wiemy z dziejów apostolskich, razem ze świętym Markiem. I w pewnym okresie tych ich wspólnych misji oni się ich drogi rozdzieliły. Paweł poszedł swoją drogą, a Barnaba zaczął towarzyszyć świętemu Markowi. Jak wiemy z tradycji, był pierwszym biskupem Cypru, gdzie poniósł śmierć męczeńską przez ukamieniowanie. Dlatego mam dzisiaj kolor czerwony. Jest patronem w sprawach kłótni, jakichś sporów, sprzeczek, dlatego <laughs> dobrze jest o tym pamiętać i świętego Barnabę prosić, gdy mam właśnie problem, przebaczyć, kochać, gdy się mamy te spory, czy sprzeczki, czy różne takie trudne sytuacje, jakie są między drugim człowiekiem a nami, żeby jemu te wszystkie intencje polecać, prosić Barnabę, żeby nam wypraszał taką miłość i takie nawrócenie, jakie on miał, takie nawrócenie do Pana Boga, czego sobie i wam życzę.